Samoopalacze. Jak je wybrać i używać bez wpadek? Cześć, tu Ania z LULLALOVE. Słuchasz podcastu Niezłe Ziółko, w którym omawiam tematy związane z zielarstwem i medycyną naturalną, produkcją kosmetyków oraz kwestiami prawnymi z tym związanymi. Dziś porozmawiamy o samoopalaczach. Jak działają, jak je wybrać i używać tak, żeby nie było plam. Zacznijmy w ogóle od takich może podstaw. Czym jest samoopalacz? Samoopalacz jest kosmetykiem, który nadaje skórze efekt opalenizny bez udziału promieniowania U V. Nie przyspiesza produkcji melaniny, jak dzieje się to podczas tradycyjnego opalania na słońcu czy też w solarium, tylko działa powierzchniowo, wchodząc w reakcję z martwymi komórkami naszego naskórka. Głównym składnikiem popularnych samoopalaczy jest D H A, czyli dihydroksyaceton. Naturalny cukier prosty. Kiedy nałożymy go na skórę, zachodzi reakcja chemiczna z aminokwasami obecnymi w warstwie rogowej naskórka. To tak zwana reakcja Maillarda, znana na przykład z kuchni, gdzie odpowiada za brązowienie jedzenia. Na przykład podczas pieczenia brązowi się nam ciasto, skórka chleba, czy kiedy pieczemy mięso, również ta skórka robi się brązowa. W skórze ta reakcja prowadzi do powstania pigmentów melanoidyn, które dają efekt przyciemnienia skóry. Efekt pojawia się dopiero po kilku godzinach, zwykle po czterech do sześciu, aczkolwiek są również takie samoopalacze na bazie innych substancji, gdzie ten efekt jest szybszy. Ale jeśli tutaj bazujemy na tych naturalnych substancjach, no to powiedzmy tak cztery sześć godzin, ale taka pełna opalenizna widoczna jest dopiero po około dobie. Co ważne, ta opalenizna tutaj powiedzmy w cudzysłowie, ponieważ nie jest to taka prawdziwa opalenizna, nie ma właśnie nic wspólnego z ochroną przed słońcem, czyli z tym takim działaniem naturalnym naszego organizmu. Dlatego jeśli używamy, kiedy używamy samoopalaczy, oczywiście zawsze stosujemy filtry U V, czyli takie standardowe działanie, jakie podejmujemy na co dzień. Oprócz D H A coraz częściej właśnie w samoopalaczach pojawia się erytruloza. Erytruloza to też jest cukier, ale o innym działaniu. On działa wolniej, dlatego pierwsze efekty pojawiają się po dobie, a czasem dopiero po dwóch dniach. Jest delikatniejsza dla skóry, ponieważ mniej tą skórę wysusza i nie powoduje stresu oksydacyjnego. To jest bardzo też ważne, ponieważ samoopalacze kiedyś były postrzegane jako te takie substancje, kosmetyki, które przyspieszają starzenie się skóry, ponieważ właśnie powodują ten stres oksydacyjny komórek. W erytrulozie tego nie ma.
Efekt jest naturalny i ona w stosunku do D H A daje nieco inny odcień opalenizny. Jest to bardziej brąz i bardziej taki chłodniejszy, podczas kiedy D H A daje bardziej taki brzoskwiniowy kolor, y, skóry. Erytruloza jest także bezpieczna do używania w ciąży i podczas, y, laktacji, co też jest ważne, ponieważ bardzo często w ciąży odradza się właśnie używanie samoopalacza. Jeśli chodzi o efekt utrzymywania się samoopalacza, bo często widziałam takie pytania, że jak długo utrzymuje się jakiś tam dany kosmetyk, y, efekt danego kosmetyku, efekt, y, opalenizny, bo ten trwa dłużej, ten trwa krócej. Nie ma czegoś takiego. Samoopalacz utrzymuje się na naszym ciele tyle, ile utrzymuje się nasz martwy naskórek. Można to przedłużyć i zaraz opowiem o tych metodach, ale, ym, co do zasady, rodzaj samoopalacza nie wpływa na to, jak długo ten efekt na skórze u nas będzie, więc na to się nie dajcie złapać. Jak przygotować skórę przed nałożeniem samoopalacza, aby nie było plam i aby właśnie ten efekt był długotrwały. Skoro jest, już ustaliliśmy, że w samoopalaczach efekt pojawia się w naskórku, warto, aby przed nałożeniem jakiegokolwiek, e, samoopalacza usunąć martwy naskórek, szczególnie kiedy mamy tendencję do suchej skóry, ponieważ samoopalacze mocniej chwycą w miejscach, gdzie skóra jest wysuszona, bo tam też często jest taka wręcz czasem skorupka, y, z tego martwego naskórka, z suchej skóry. Więc poświęćmy czas właśnie na to, aby tę skórę przygotować, ponieważ od tego zależy to, czy będzie efekt równomierny, trwały i naturalny. Często na przykład właśnie jeśli są jakieś, czy ktoś pyta, czy jakiś samoopalacz zostawia zacieki, mazy i tak dalej, to nie jest wina produktu, tylko wina złej jego aplikacji. Przede wszystkim peeling. Peeling to jest absolutna podstawa i zarówno przy opalaniu takim słonecznym, jeśli chcemy, aby, oby, <laughs> aby opalenizna była trwała i równomierna, oraz właśnie przy samoopalaczach. Najlepiej wykonać go dzień wcześniej albo rano tego samego dnia, kiedy wieczorem na przykład planujemy sobie ten samoopalacz nałożyć. Nasza skóra cały czas się tak naprawdę odma-, odnawia i gromadzą się na niej martwe komórki, które samoopalacz właśnie może zabarwić bardziej niż byśmy chcieli. To właśnie dlatego powstają czasem ciemniejsze plany, plamy, szczególnie na łokciach, kolanach czy kostkach. Ważne, aby wykonać ten peeling w formie mechanicznej, W formie na przykład my mamy taką bardzo fajną gąbeczkę Bye Bye Cellulite, która super i delikatnie i super złuszcza martwy naskórek, że nie będziesz tam miała żadnych podrażnień, bo skóra też przed samoopalaczem nie może być podrażniona, wiadomo, żeby nam tam nic nie, nie piekło i żeby ta reakcja zaszła poprawnie. Czy też na przykład taka nasza z LULLALOVE lniana rękawica będzie odpowiednia. Odradzam Ci używanie peelingów kosmetycznych, czyli takich, że masz gotowy peeling w słoiczku. One mają zazwyczaj bazę właśnie emolientową i ten emolient na skórze może zostać, a jeśli on zostanie na skórze, to samoopalacz może w ogóle nie zadziałać tak, jak powinien. Więc robimy sobie peeling, najlepiej właśnie rękawicą czy gąbeczką. Krok drugi, depilacja. Jeśli planujesz nałożenie samoopalacza, to wykonaj depilację najlepiej tak dzień przed aplikacją samoopalacza. Bardzo często jest tak, że świeżo po depilacji skóra może być podrażniona, mogą pojawiać się jakieś krostki czerwone i to może wpłynąć właśnie na nierównomierny efekt samoopalacza lub wywołać pieczenie czy swędzenie. Krok trzeci, i to jest krok, który w ogóle potem obowiązuje cały czas i ever, i przy zwykłej opaleniźnie słonecznej, i przy samoopalaczu, to nawilżenie skóry. Nawilżenie dobrym produktem, takim, który nie zawiera w składzie parafiny, nie zawiera w składzie alkoholi wysuszających, który tą skórę, o tą skórę zadba i który zadba także o warstwę ochronną skóry. Nawilżona skóra chłonie kosmetyk bardziej równomiernie, ale też, co ważne, przed nakładaniem samoopalacza nie przesadzamy, abyśmy tej skóry po prostu nie natłuścili. Absolutnie nigdy przed samoopalaczem nie nakładamy żadnego masła do ciała, które samo z siebie jest tłuste, czy jakichś olejków y, różnych. Tutaj zdecydowanie można na przykład na godzinę przed samoopalaczem zdecydować się na lekki balsam, na przykład z kwasem hialuronowym, który zadba o nawilżenie skóry. I też potem codziennie tę skórę sobie nawilżać. Bardzo ważne, aby zwrócić uwagę przy peelingu i przy nawilżaniu na kolana, łokcie, kostki, nadgarstki, wiesz, ogólnie te miejsca, które są bardziej narażone na mocniejsze chwycenie koloru z tego faktu, że są po prostu suche. Co jest ważne, kiedy nakładasz samoopalacz i rozprowadzasz go na ciele, nigdy nie aplikuj go bezpośrednio na kolana czy na kostki. My na przykład mamy taką mgiełkę do twarzy i ciała na bazie erytrulozy, która działa rewelacyjnie, delikatnie i jest w formie takiego spryskiwacza, no jak to mgiełka.
Jakbyś używała po prostu hydrolatu i ją sobie psikasz, ciach, ciach, ciach i potem delikatnie tylko przejeżdżasz ręką. I najlepiej zrobić to tak, że psikasz ją na te największe partie ciała, a na kolana, na stopy tylko przejeżdżasz dłonią i to wystarczy. Ważne jest także, aby zawsze po aplikacji samoopalacza umyć dłonie, ponieważ skoro brązuje on nasze ciało, to dłonie chwycą nam naprawdę mocno. Dłonie, paznokcie, zawsze to myjemy. Nie nakładamy samoopalacza, jeśli na skórze mamy resztki jakiegoś dezodorantu, makijażu czy perfum, ponieważ mogą one też wejść w reakcję z samoopalaczem. Czyli reasumując, przed nałożeniem samoopalacza pamiętamy o tym, żeby wykonać peeling, żeby zrobić depilację, nawilżać y, skórę i przed nałożeniem samoopalacza, i w trakcie potem, co w sumie powinniśmy to robić, wiadomo, codziennie, ale w trakcie potem tych kolejnych dni, kiedy ten będziemy reaplikować samoopalacz, to wtedy właśnie pamiętać szczególnie o nawilżeniu i o tym, żeby skóra była sucha. Co ze szczotkowaniem? Kiedy używamy samoopalacza, poszczotkowanie samo w sobie nie zdziera aż tak martwego naskórka, jeśli jest prawidłowo wykonane. Czyli wykonujemy je delikatnie, szczotką dobraną do wrażliwości naszego ciała, cały czas pamiętając o nawilżaniu skóry po kąpieli. Jeśli używasz samoopalacza, to tak, efekt może być mniej jakby widoczny, kiedy się szczotkujesz, ale bez sensu rezygnować ze szczotkowania w imię tylko używania samoopalacza, więc po prostu przyjmujesz to, że będziesz tego samoopalacza musiała na przykład użyć dzień dłużej, w przypadku właśnie tych naturalnych D H A czy erytrulozy, gdzie efekty pojawiają się stopniowo, i szczotkujesz się normalnie. Jedyne, co odradzam, to szczotkowanie się tak powiedzmy te dwanaście dwadzieścia cztery godziny po aplikacji samoopalacza. Jak aplikujemy w ogóle taki samoopalacz na ciało? W zależności od rodzaju samoopalacza, czy jest to pianka, czy jest to krem, czy jest to spray, zawsze stosujemy się do metody podanej przez producenta na opakowaniu i nie wymyślamy żadnej swojej. Trzymamy się po prostu tego, co producent nam sugeruje. U nas w LULLALOVE mamy dwa produkty samoopalające i jest to krem do twarzy. On jest właśnie na bazie D H A. Jego aplikujemy na czystą skórę wieczorem przez jeden, dwa, trzy, no cztery dni maksymalnie i potem powtarzamy taką reaplikację raz, dwa razy w tygodniu. Uważamy tylko przy aplikacji produktów samoopalających na twarz, na brwi, ponieważ takie produkty rozjaśniają włosy, mogą rozjaśniać włosy i jeśli macie brwi na przykład w makijażu permanentnym, czy ogólnie swoje własne brwi, zawsze po aplikacji samoopalacza przecieramy brwi na przykład płynem micelarnym.
Drugi taki nasz produkt to mgiełka do twarzy i ciała już na bazie erytrulozy. Tutaj ten efekt będzie pojawiał się stopniowo, dłużej niż w przypadku kremu. Czyli pierwszy taki efekt zabrązowienia zobaczymy po jednej, dwóch dobach i mgiełki możemy używać właśnie też przez kilka dni, cztery, pięć dni pod rząd, aż do takiego efektu, który nas będzie satysfakcjonował. Ale zawsze pamiętajmy o tym, że ten finalny efekt pojawia się jakby dzień po kolejnej aplikacji. Żeby nie było tak, że po prostu nałożysz tego tyle na siebie, że będziesz totalnie po prostu już ciemna i stwierdzisz, że efekt jest zbyt ciemny. Aczkolwiek przy erytrulozie jest ten dobry motyw, nie tak jak w przypadku jakichś tam tradycyjnych chemicznych samoopalaczy, że tutaj limit, de, limit nadaje jakby twoja skóra. Tylko i wyłącznie jej właśnie możliwości i jej maksymalny kolor zabrązowienia będą tutaj e, limitem dla działania mgiełki samoopalającej. Ją także nakładasz na twarz, gdzie, gdzie po prostu potrzebujesz. Zawsze na czyste ciało psikamy, rozprowadzamy dłonią i potem dłonie zawsze myjemy. Jak przedłużyć trwałość samoopalacza? Tak jak już wspomniałam wcześniej, nie ma czegoś takiego, że jakiś produkt utrzymuje się dłużej czy krócej, ponieważ wszystkie działają na tej samej zasadzie, czyli na zasadzie właśnie brązowienia w naskórku. Ale co może wpływać olbrzymio naprawdę na to, jak się też ten samoopalacz potem schodzi z naszego ciała, to nawilżenie. Nawilżenie to absolutny klucz do utrzymania opalenizny, każdej, naturalnej także. Skóra, która jest dobrze nawilżona, wolniej się złuszcza, a samoopalacz, przypomnijmy, właśnie działa tylko na powierzchni, powierzchniowej tej warstwie naskórka. Używaj zatem balsamów codziennie, najlepiej bez y, właśnie dodatków alkoholu, bez parafiny i przede wszystkim unikaj produktów z kwasami A H, retinolem i mocznikiem, ponieważ one nie dość, że przyspieszają odnowę naskórka, to właśnie też mogą wpływać na kolor i go zmieniać. Unikaj długich kąpieli i gorącej wody. Długa kąpiel w wannie, moczenie się w gorącej wodzie, czy też na przykład w chlorowanym basenie. To wszystko właśnie skraca życie twojej opalenizny, ponieważ wpływa na złuszczanie się naskórka. Postaw raczej na właśnie szybki letni pryszci, prysznic i co ważne, kiedy wychodzisz z wody, nie trzyj ręcznikiem po skórze. W ogóle nie powinniśmy trzeć ręcznikiem po skórze, tylko go tak przykładać delikatnie i osuszać w ten sposób skórę. Podczas mycia się ogólnie używaj delikatnej pielęgnacji myjącej, czyli zrezygnuj z takich mocnie, mocno agresywnych środków myjących, detergentów jak S L S czy S L E S, które działają naprawdę bardzo mocno na nasz naskórek. I stosuj produkty podtrzymujące opaleniznę.
To jest świetna opcja, żeby nie dopuszczać do plam i wyblaknięcia koloru. Takim produktem jest na przykład u nas olejek poprawiający koloryt skóry. On ma w składzie beta-karoten i nie dość, że on wysyca skórę tym beta-karotenem, szczególnie w ogóle jeśli jest używany z suplementem Holiday Skin, to właśnie przedłuża trwałość tej opalenizny, daje jej taką głębię, wyrównuje koloryt, gdybyś na przykład gdzieś coś źle rozsmarowała czy cokolwiek, to właśnie ten olejek to wyrównuje. Więc jest super takim uzupełnieniem każdego samoopalacza według mnie. Uważaj także na obcisłe ubrania, czy yy, na przykład na torebki. Często po prostu nosimy torebki na, yy, na ramieniu, które, które ocierają nam ciało i w tym miejscu ta opalenizna nam może po prostu schodzić. I jest coś takiego, że ktoś na przykład mówi, czy ten samoopalacz się równomiernie złuszcza ze skóry, czy on równomiernie znika, czy nie pozostawia takich, takiego marmurka. Tylko że to nie jest problem w samoopalaczu, tylko jest to problem w naszym naskórku, w naszej skórze, w braku nawilżenia, czy właśnie w nierównomiernym się złuszczaniu. Więc nigdy nie obarczajmy winą za smugi, czy za szybsze złuszczanie się produktu, tylko bardziej zwróćmy uwagę na to, co my faktycznie robimy. Zatem tak podsumowując tutaj to przedłużanie trwałości samoopalacza, pamiętamy o nawilżaniu skóry, unikaniu gorącej wody i długich kąpieli oraz chloru, myciu się delikatnymi y, środkami myjącymi. Tu bardzo polecam, na przykład nasz żel z C B D, czy też żel z linii mister Me malinowy. Używanie produktów podtrzymujących efekt, na przykład właśnie taki nasz olejek poprawiający koloryt, czy serum do twarzy z bakuchiolem. Bakuchiol to jest w ogóle taki roślinny retinol. Mamy taki produkt, który łączy właśnie w sobie taki anti-agingowy, anti-agingowość z poprawą kolorytu, ponieważ mamy tam beta-karoten, który jest antyoksydantem i mamy bakuchiol, który jest właśnie, działa na zasadzie retinolu, więc i poprawiamy koloryt i dbamy o to, że ta skóra po prostu wygląda młodziej, więc to serum Ci szczerze polecam. Zresztą podlinkuję też na, w opisie tego podcastu te produkty, o których wspominam. No i też pamiętamy o tym, aby nosić luźniejsze ubrania i pilnować tego, jak ta nasza torebka ociera nam na przykład boki. Dobra, to może jeszcze wspomnę właśnie o tym, dlaczego nasza opalenizna schodzi nierównomiernie. To, co już tam wspomniałam, że problem może po prostu wynikać z naturalnego procesu złuszczania się naskórka. Ponieważ nasza skóra nieustannie się odnawia, komórki wędrują z głębszych warstw na powierzchnię i obumierają, a potem odpadają. I to jest całkowicie normalne.
Problem w tym, że proces ten nie zachodzi równomiernie na naszym całym ciele, czyli one po prostu nie robią tego wszystkie naraz, tylko jedne robią to wcześniej, drugie to robią później. Tam, gdzie skóra jest grubsza, na przykład na kolanach, łokciach, kolor może utrzymywać się dłużej, a na twarzy, szyi czy dekolcie zniknie szybciej. Dużym problemem też właśnie w nierównomiernym schodzeniu opalenizny jest brak odpowiedniego przygotowania skóry, czyli to, o czym wspominałam wcześniej, że przed nałożeniem samoopalacza mogłaś nie zrobić dobrze peelingu, nie nawilżyłaś suchych miejsc i dlatego na kolanach chwyciło mocniej. To nie jest wina samoopalacza. To tak po prostu ci chcę tutaj przypomnieć, jakiegokolwiek, czy używasz naturalnych, czy chemicznych samoopalaczy, zawsze ta skóra musi być równomiernie wygładzona, szczególnie w przypadku osób z taką faktycznie mocniej suchą skórą. Za mało mogłaś także nawilżać skórę po aplikacji. To jest ważne, że nawilżona skóra to po prostu zapamiętaj, że to równa się trwała i równomierna opalenizna. Jeśli po aplikacji nie nawilżasz ciała regularnie lub używasz produktu słabego w efektach i w składzie, bo też tak może być i na przykład cię skóra swędzi, bo warstwa hydrolipidowa jest naruszona, co jest często w szczotkowaniu, ktoś nam pisze, nasi klienci, że po szczotkowaniu go skóra swędzi. No okej, ale czego używasz, aby odbudować tą barierę ochronną, aby zadbać o tą skórę? I to warto sobie popatrzeć na składy, czy gdzieś tam nie używamy czegoś na bazie parafiny i alkoholu. To daje po prostu taki efekt, że niby się fajnie wchłania, ale nie nawilża to tak naprawdę w ogóle. Dobrze, więc dobry produkt nawilżający. I też właśnie problemem może być częste tarcie lub kontakt z wodą. Czyli na przykład nierównomiernie nam samoopalacz schodzi, ponieważ mamy na przykład obcisłe spodnie, siedzimy w dany sposób, zakładamy nogę za nogę, czy gdzieś tam trzemy zupełnie nieświadomie. I wtedy ten samoopalacz po prostu nierównomiernie schodzi. Też problemem może być nadmierne nakładanie produktu przy kolejnych aplikacjach. Czyli widzimy, że efekt jest jakiś spoko, ale tu gdzieś mam może jaśniej, to sobie tam bardziej gdzieś dopsikam i nakładamy kolejne i kolejne warstwy i to nam schodzi, a my nakładamy kolejne warstwy. Nie, nie rób tego. Też właśnie jeśli chodzi o to, że widzisz, że ci coś schodzi i nie wiesz, co zrobić w ogóle i zrobiłaś już peeling i nawilżyłaś skórę, to żeby wyrównać taki marmurkowy efekt, użyj nie samoopalacza, a właśnie tego naszego na przykład olejku poprawiającego koloryt, który na spokojnie tą skórę odżywi, zregeneruje i wyrówna te plamy, które gdzieś tam mogły się pojawić. Nie mówię, że się pojawią, ale jak coś, to olejek ratuje, ratuje dużo. <laughs> Jeśli chodzi o naturalne, naturalne samoopalacze, no to tak jak wspomniałam, mamy dwa źródła obecnie, takie popularne, i jest to D H A oraz erytruloza. D H A jest najpopularniejszym składnikiem samoopalaczy. Może być syntetyczny, a może pochodzić z naturalnych surowców, na przykład z buraka cukrowego, z pszenicy, z kukurydzy się go robi. O D H A równie skutecznie reaguje ze skórą. Jest mniej drażniący i lepiej tolerowany niż niektóre chemiczne właśnie samoopalacze. Erytruloza natomiast to naturalny cukier pozyskiwany z fermentacji roślinnej, najczęściej z malin lub z czerwonych owoców. Działa wolniej, ale też właśnie efekt jest bardzo równomierny i tutaj jest taki chłodniejszy i bardziej naturalny odcień. Są także roślinne alternatywy w ogóle dla samoopalaczy i to jest, są takie składniki, które były stosowane od zawsze, na przykład przez nasze babcie. Ekstrakt z orzecha włoskiego, wyciąg z marchwi, czyli tutaj beta-karoten, czy aloes, kurkuma, herbata, ale co ważne, te substancje, one nie działają na zasadzie reakcji w naskórku i nie są samoopalaczami. One właśnie bardziej wyrównują koloryt i nadają skórze taki glow i subtelny odcień. Bo też chciałabym właśnie, abyś zrozumiała tę różnicę pomiędzy samoopalaczem, który nadaje koloryt skóry, który zmienia kolor skóry, a produktem poprawiającym koloryt skóry, który właśnie nadaje taką radość skórze, taką młodość, takie po prostu glow, ale nie zmienia koloru skóry. Mam nadzieję, że nie za bardzo namieszałam. I teraz właśnie tak, jeśli chodzi o starzenie się skóry, o ten temat, który gdzieś tam na początku y, poruszyłam. Czy samoopalacze przyspieszają starzenie się skóry? Tak, ale nie wszystkie. Na przykład jeśli chodzi o tradycyjne samoopalacze chemiczne, czy nawet o D H A, to tutaj jest problem taki, że ich właśnie ubocznym skutkiem działania, tej reakcji, która zachodzi, są, jest powstanie wolnych rodników. Wolne rodniki, które powodują u nas w naszych komórkach stres oksydacyjny, a on uszkadza kolagen i przyspiesza starzenie się skóry, może prowadzić do przesuszenia. Stąd właśnie tak się przyjęło mówić, no i to jest prawda, że samoopalacze przyspieszają starzenie się skóry. Ale erytruloza taka nie jest. Erytruloza właśnie ma badania potwierdzające to, że nie powoduje stresu oksydacyjnego i nie zwiększa fotowrażliwości skóry. Więc o ile po D H A na przykład i chemicznych samoopalaczach zawsze musimy pamiętać o stosowaniu wysokich filtrów S P F, O tyle przy erytrulozie można spokojnie wychodzić na słońce i tutaj żaden stres <laughs> oksydacyjny nas nie czeka. Aczkolwiek pamiętajmy, że ta ochrona jest S P F tak czy siak zawsze ważna. Erytruloza jest też bardzo fajna, ponieważ działa łagodnie i równomiernie na naszą skórę. Erytruloza jest także polecana właśnie dla osób z cerą wrażliwą, dojrzałą i wszystkich w sumie, którzy chcą gdzieś tam myśleć o tej takiej profilaktyce przeciwstarzeniowej. Co jest też ważne, żaden krem cudownie nie cofnie nam lat. Pamiętajmy o tym. Ale to, co jest absolutnie ważne w właśnie takiej profilaktyce anti-age i w działaniu w wieku dojrzałym na naszą skórę, to dwie rzeczy. Złuszczanie regularne i nawilżanie. Żadne po prostu ekstrakty z kosmicznych roślin nie działają tak dobrze, jak właśnie regularne złuszczanie i nawilżanie skóry. Tutaj też bardzo Ci polecam poprzednie moje odcinki podcastu, między innymi na przykład o kwasie hialuronowym, który jest super substancją do używania na co dzień, jest bardzo dobrym humektantem, czyli substancją nawilżającą i jest tani, możesz go używać na co dzień, więc polecam Ci tamten odcinek. A w dzisiejszym odcinku, tak reasumując, omówiliśmy wszystko w sumie chyba, co powinnaś wiedzieć o samoopalaczach, jak działają, jak je stosować i jak zadbać o skórę, by efekt był naturalny i trwały. I za co o samoopalaczy nie obwiniać, ponieważ najczęściej właśnie problemem jesteśmy my, nasza aplikacja, a nie sam produkt. Przypominam też właśnie o tym, jak ważne jest to, aby skórę przygotować do nałożenia samoopalacza i abyś się też tych samoopalaczy nie bała, bo o ile takie chemiczne samoopalacze, których masz, znaczy chemiczne mówię, wiadomo, że erytruloza, chociaż jest naturalna, również działa na zasadzie chemicznej i cała po prostu wszystkie rzeczy składają się z chemii i woda też również jest przecież związkiem chemicznym, ale chodzi mi o to, że takie standardowe samoopalacze, które dają szybki efekt, mogą być bardziej dla ciebie niekomfortowe, że ten efekt może być za mocny albo właśnie za duże plamy, czy cokolwiek się tam po prostu złego wydarzy. A w takiej erytrulozie czy w D H A jest to o tyle fajne, że takie samoopalacze po prostu dają efekt stopniowy. Czyli pojawia się on po jednym czy dwóch dniach i ty stwierdzasz, że no spoko, a może jeszcze troszeczkę sobie dodam, a może już mi wystarczy, więc nie bój się tych samoopalaczy, krzywdy sobie nimi nie zrobisz. Pamiętaj o nawilżeniu. Jeśli masz jakieś pytania, zaczep mnie koniecznie na social mediach marki LULLALOVE, na Facebooku czy na Instagramie, a ja już dzisiaj dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Dbaj o siebie.